Podobało mi się, że właśnie na stronie tej facebookowej programu były pokazane prawdziwe, normalne kobiety, nie tylko szczupłe i wysportowane i młode, ale po prostu normalni ludzie. I z komentarzy też wynikało, że jest to właśnie po prostu dla każdego i że każdy może takie zmiany dokonać. I dlatego właśnie postanowiłam, że dołączę.
Zawsze tak było, wow, Ada, co ty zrobiłaś, tak schudłaś? A ja od razu program Hollywood, linka wysyłam.
Co się zmieniło, to to, że naprawdę odkryłam, że trening siłowy może sprawiać frajdę.
To jest taki efekt po całości wow, wyglądam i czuję się lepiej niż 20 lat temu.
Przed przystąpieniem do programu najbardziej przeszkadzało mi, że szybko chudłam i szybko przybierałam na wadze. Chciałam uzyskać taki efekt stałej wagi, to osiągnęłam, jest super.
Wiem, że jeżeli zjem swoje ukochane sushi, to świat się nie zawali i to chyba było dla mnie takie najbardziej znaczące, żeby szukać tej równowagi pomiędzy tym, co zdrowe, a tym, co po prostu lubię.
Także ogólnie po prostu no, zmieniło się moje życie. Zmieniło się moje życie o 180 stopni.
Odkąd jestem w Hollywood, nie biorę tabletek przeciwbólowych. Polecam, polecam każdemu.
Chciałam po prostu osiągnąć cel, jednak to się nie udawało, a tutaj po prostu dzieje się to szybciej.
Cofnęła mi się insulinooporność. Nie mam już niedoczynności tarczycy. Nie przysypiam. Sylwetka oczywiście bardzo się zmieniła, bo to około 20 kg zeszło. Mięśnie się uwydatniły. Same plusy. <laughs>
Samopoczucie jest dużo, dużo lepsze, pełny optymizm. No po prostu przemiana zmieniła mnie na inną osobę w 100%.
Najbardziej zaskakująca okazała się dieta, bo jednak dało się na trzech posiłkach być najedzonym i to dużo bardziej niż do tej pory. No i przede wszystkim zniknęły problemy żołądkowe, z którymi się zmagałam od bardzo długiego czasu.
Po prostu się sobie nie podobałam. Uważałam, że wyglądam jak stara baba. To teraz po półtora roku czuję się 20 lat młodziej. Wróciła Agnieszka pełna energii, pełna ochoty do życia i nastąpiła zmiana na wszelkich obszarach mojego życia.
Też nabrałam takiej pewności siebie, dzięki czemu no, potrafię ryzykować. Na przykład złożyłam wypowiedzenie z pracy, no i od stycznia pracuję już według swoich zasad.
Nie wierzyłam, pomyślałam, że to są jakieś mistyfikacje, jakaś totalna falsyfikacja, że dziewczyny rzeczywiście są wymyślone. Natomiast jak to ruszyło i okazało się, że efekty naprawdę bardzo szybko też przyszły, to byłam mega pozytywnie zaskoczona. 18 kg. 18 kg.
Już tam te 8 kg w dół, no to przy okazji spadło. Tych 50 centymetrów to przy okazji gdzieś tam się zgubiły, no gdzieś leżą pewnie po pokoju pochowane, ale już ich nie znajdę nigdy, myślę. No mam zamiar żyć 100 lat, no to <laughs> przecież muszę odżywiać się dobrze.
Program poleciłabym komuś, kto jest nieszczęśliwy, niezadowolony z siebie, kto już próbował bardzo dużo różnych diet, kto myśli, że mu się nie uda, kto się nie chce ruszyć z tej kanapy, boi się, bo najtrudniejszy jest ten pierwszy krok.
Pierwsze efekty takiego lepszego funkcjonowania, mniej bólu kręgosłupa były już po kilku miesiącach, a po 6 miesiącach praktycznie kręgosłup nie bolał mnie wcale.
Zmieniło się to, że ja nigdy nie lubiłam ćwiczeń, po prostu nie cierpiałam, a teraz już mam taki głód, jak nie potrenuję, już mam ten głód, że muszę chociażby na spacer wyjść, czy pobiegać, czy troszeczkę poćwiczyć, nawet jakieś brzuszki porobić. I z tego jestem chyba najbardziej zadowolona, że mam już to po prostu wyrobiony ten nawyk tych ćwiczeń.
Zaczynamy od tej diety, od treningów, ale robimy się po prostu, stajemy się pewniejsi siebie.
Polecam ten program Hollywood każdej kobiecie, która ma jakikolwiek kompleks, nawet mały, a zadowolenie na całe życie.
Poza tym no, nie czuję się tutaj jak klient, <laughs> tylko tak naprawdę jak taka większa społeczność, ale rzeczywiście czuć, że wszyscy mają tą dobrą energię i że jest się w dobrym miejscu.